Co ty robisz?
Selfie stick jest. Pakuję się i wyjeżdżam do lat osiemdziesiątych.
A co tam będziesz robił?
Będę kierowcą P K S-u. No i wróciliśmy w ten sposób do lat osiemdziesiątych, a dokładnie na KICZ Disco Party, do Gniazda Piratów w Warszawie. Jest ze mną Krzychu Kłos, organizator tutaj wielkiej imprezy KICZ Disco Party.
To ja.
Powiedz, skąd wziął się pomysł na Remiza Old Boys?
Jest karnawał, trzeba się pobawić, zatańczyć, więc dwa razy do roku możemy sobie zagrać z takim zespołem tutaj, yy, tutaj we Warszawie.
Powiedz, od ilu lat to robicie?
Jeśli chodzi o remizę, no to już pewnie z dziesięć lat będzie, jak z torbami tu przyjeżdżam.